Dobrzy pracownicy nie odchodzą bez powodu. Firmy same ich do tego zmuszają. Lojalny, ambitny, zaangażowany, idealny pracownik, prawda? Ale to właśnie tacy pracownicy bardzo często odchodzą z firmy. Wiesz dlaczego? Bo nikt nie chce być doceniany w dniu, w którym odchodzi. Zatem co tak naprawdę wypycha ludzi za drzwi? Tak zwany syndrom jeszcze tylko to. Dobrzy pracownicy dostaną więcej obowiązków, więcej pracy, bo świetnie sobie radzą. Ale podwyżka, awans to już inna historia. Po miesiącach lub latach pracy ponad normę zderzają się ze ścianą. Padają takie stwierdzenia. Nie ma teraz budżetu. Albo nie jest ten moment. W końcu orientują się, że jeśli chcą więcej, muszą iść gdzieś, gdzie to więcej dostaną. Kolejnym aspektem jest to, że masz szefa, który bardziej przeszkadza niż pomaga. Ludzie nie porzucają firm, ludzie porzucają przełożonych. Mikrozarządzanie, brak decyzyjności, ignorowanie pomysłów zespołu. To właśnie demotywuje szybciej niż kiepska pensja. Najlepsi nie chcą być trybikami w maszynie, tylko partnerami w tworzeniu czegoś wartościowego. I kolejny aspekt to atmosfera w pracy, która wysysa energię. Nikt nie chce spędzać 40 godzin tygodniowo w pracy, gdzie czuje się strach, napięcie i niezdrową rywalizację. Jeśli każdego dnia czujesz, że musisz przetrwać, zamiast działać z pasją, to ucieczka jest kwestią czasu. Następny aspekt to brak przyszłości. Dobrzy pracownicy to ludzie, którzy myślą do przodu. Jeśli firma nie daje tej osobie jasnej ścieżki rozwoju, nie inwestuje w ich kompetencje, nie proponuje nowych wyzwań, zaczynają się rozglądać za miejscem, które to zrobi. A teraz wniosek. Dobrzy pracownicy nie odchodzą dlatego, że znaleźli coś lepszego. Odchodzą, bo przestali wierzyć, że w tej firmie dostaną to, czego potrzebują. Teraz pytanie do Ciebie. Czy Twoja firma naprawdę chce zatrzymać tych najlepszych, czy tylko udaje, że tak jest?